Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gumiś i dzisiaj zobaczymy, jak uda nam się wymienić klamki w Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt N z dwa tysiące trzeciego roku. Wcześniej jeszcze tego nie robiłem, więc mam nadzieję, że wszystko generalnie przebiegnie bez problemów i uda się jeszcze zrobić jakąś krótką rundkę po, po okolicy, także pogoda na razie dopisuje, więc zobaczymy, co z tego będzie, no ale nigdy nie wiadomo, jak to się pozmienia, więc zaczynamy. I tak, widać różnicę, jedna klamka, druga klamka, tak, uchwyt na całą rękę albo ewentualnie na dwa palce. No, zobaczymy, jak to się uda zamontować, więc zaczynamy.
O, wygląda na to, że działa. Zobaczymy, jak będzie w czasie jazdy. Na razie nie ma się co zniechęcać, bo pierwszy raz coś naprawiałem. Mam nadzieję, że więcej naprawimy niż zepsujemy. Więc zobaczymy, jak to wszystko potem będzie się sprawowało. Dobra, teraz ta trudniejsza część. Eee, dźwignia sprzęgła. Słyszałem, że z nim jest troszkę więcej zabawy, także zobaczymy, co z tego będzie. O, wypinamy czujnik i wykręcamy śrubkę. Jedna śrubka kontrująca, a z drugą będzie zabawa.
A few moments later.
No, wychodzi powoli, bo powoli, ale daje radę. No i proszę. Klamkę mamy w rękach.
I think I did it again. I made you believe.
Porównanie ma już troszkę połamane. Ma już troszkę połamana. No praktycznie też się zrobiła z niej krótka klamka, ale to już nie wyglądało tak, jak to powinno, także nie ma w ogóle sensu się nad tym zastanawiać, wymieniamy. Nie wiem, co to za otolinka, ani do niczego ona służy, ale skoro tutaj była, to mam nadzieję, że musi być i nam nie odpadnie gdzieś po drodze. Dobra, na razie siedzi, zobaczymy, co z tego będzie. Śrubka jest, bierzemy drugą. Która to była? Ta.
I dokręcamy. Dobra, potrzebny jest klucz. Nawet dwa klucze. Dojście dziadowskie. I teraz czas na drugą śrubkę, kontrę.
Two hours later.
I co? Koniec. Czemu to tak chujowo chodzi, to nie wiem.
All day, all night, all night. What the fuck?
Nie wiem, może za mocno dokręciłem? No właśnie. Troszkę za mocno była dokręcona śrubecka. Teraz wszystko będzie ładnie działało, tylko to trzeba jeszcze oczywiście wszystko doczyścić. Teraz to nie prezentuje się zbyt ładnie, ale myślę, że... Dobra.
Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję. Mydło, mydło pachnące jak kwiatki na łące. Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję. Mydło, mydło pachnące jak kwiatki na
I co? Stara klamka i nowa klamka. Widać różnicę? Widać. Z drugiej strony to samo. Jak było, a jak jest. Także mam nadzieję, że się będzie sprawowało. Dzisiaj to na tyle. Zaraz się tylko przebierałem, bo pogoda jest ładna, ładna i idziemy pojeździć. Na razie, cześć.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.